November 264 Delta Bravo.
November 264 Delta Bravo gotowy do startu. Na pokładzie jest VIP, argentyński piłkarz Emiliano Sala.
Hola, hermanitos.
Czołem, braciszkowie, jak tam?
¿Cómo andan, loquitos locos?
Lecę do Cardiff.
Que ya voy saliendo para Cardiff, loco.
Jutro po południu pierwszy trening z nową drużyną.
Sí, mañana en la tarde arrancamos a entrenar, muchachos, en mi nuevo equipo.
Utalentowany napastnik opuszcza Nantes na dobre. Przenosi się do angielskiego Cardiff City za 17 milionów euro.
This was the move up to one of the world's richest leagues, seen around the globe.
Transfer do jednej z najsilniejszych lig na świecie. Miał szansę stać się wielką gwiazdą.
It would have propelled him to absolute superstardom.
Lot nad kanałem La Manche potrwa 2 godziny. Sala już leciał z Ibbotsonem. 2 dni wcześniej z Cardiff, gdzie podpisał kontrakt.
Emiliano wanted to go back to Nantes to be able to say proper goodbyes to his teammates, to his friends.
Wracał do Nantes, żeby się pożegnać z kolegami z poprzedniej drużyny.
He'd left in the middle of the night and hadn't really told them that he would be signing for Cardiff City.
Poleciał do Cardiff w środku nocy, w zasadzie nic im nie mówiąc.
November 264 Delta Bravo, requesting clearance to climb to flight level 55.
November 264 Delta Bravo, proszę wznoszenie poziom lotu 55.
November 264, Delta Bravo, you are cleared to flight level 55.
November 264 Delta Bravo, zezwalam poziom lotu 55. W Piperze Malibu zmieści się 5 pasażerów, ale dzisiaj Sala jest jedynym.
Are you warm enough?
Nie zimno?
Sorry?
Słucham?
Are you warm?
Ciepło?
Tengo frío.
Niezbyt.
It's a comfortable aircraft.
Wygodna maszyna, o bardzo przyzwoitej prędkości przelotowej.
It will cruise at a reasonable speed. It's quite large, it's quite fast for a large aircraft.
Sporo w niej miejsca. Samolot wznosi się na wysokość przelotową 5500 stóp.
It would have been relatively easy to conduct this flight back from Nantes to Cardiff in clear weather.
Przy dobrej pogodzie lot z Nantes do Cardiff to nic trudnego. Ale nad Wyspami Normandzkimi warunki się pogarszają. Pojawiają się chmury burzowe. W takiej sytuacji widzialność znacznie spada.
The pilot's visibility would have deteriorated as he approached cloud conditions over the Channel Islands.
November 264 Delta Bravo.
Pilot nawiązuje łączność z kontrolą ruchu lotniczego. Proszę zniżanie, żeby utrzymać VMC.
November 264, Delta Bravo, you are cleared to flight level 50.
N264DB zezwalam poziom lotu 50. Zgłoś, jeśli chcesz niżej.
Advise if you need further descent.
November 264 Delta Bravo.
N264DB dziękuję. Pilot się zniża, żeby ominąć chmury.
The cloud layers that were obscured what little light was available from the islands of Jersey and Guernsey, and the forward visibility would have been such that the horizon would have been indistinct and difficult to make out.
Zasłaniały tę odrobinę światła, którą dają Jersey and Guernsey. Widzialność w locie nie pozwalała wyraźnie dostrzec horyzontu.
Are you good back there?
W porządku?
November 264 Delta Bravo, requesting further descent to maintain VMC.
N264DB, proszę o dalsze zniżanie, żeby utrzymać VMC. Jednak po 10 minutach samolot wciąż leci w chmurach.
Cleared to descend at your discretion.
Zezwalam zniżać według uznania.
Roger.
Przyjąłem. Maszyna jest o godzinę od Cardiff, ale nagle znika z ekranu radaru kontrolera.
November 264 Delta Bravo, how are you making out there?
N264DB, jak sytuacja?
Where did you go?
Gdzie jesteś?
November 264 Delta Bravo, do you read?
N264DB, jak słychać?
Yes, I've got a Piper Malibu missing from radar near the Channel Islands, north of Guernsey.
Piper Malibu zniknął z radaru nieopodal Wysp Normandzkich, na północ od Guernsey. Numer rejestracyjny N264DB.
Registration number is November 264 Delta Bravo.
Wiadomość szybko się roznosi.
Word starts to emerge that a Piper Malibu has gone down in the Channel.
Pojawiła się informacja, że Piper Malibu wpadł do kanału.
And fairly soon afterwards, sports journalists start saying, wasn't Emiliano Sala due to travel to Cardiff the same night?
Wkrótce dziennikarze sportowi zaczęli mówić, że Emiliano Sala miał tej nocy lecieć do Cardiff. Rozpoczynają się poszukiwania z morza i powietrza. Trwają do rana następnego dnia, ale nie udaje się odnaleźć samolotu.
Good morning.
Dzień dobry. Śledztwo przeprowadzi AAIB, brytyjska agencja rządowa do spraw wypadków lotniczych.
Radar data's come in.
Przyszły dane radarowe.
Check your inbox.
Sprawdź skrzynkę.
Great, I'll bring it up.
Już patrzę. Śledczy chcą wiedzieć, gdzie dokładnie rozbił się samolot.
We contacted ATC and we asked for the radar information, and we used that radar information we were able to put together to provide a track of the aircraft.
Poprosiliśmy kontrolę ruchu lotniczego o zapis radarowy. Dzięki niemu mogliśmy odtworzyć trasę lotu.
Looks like the last known radar hit is right here.
Ostatni kontakt radarowy tutaj.
So it should be
Więc powinien być gdzieś tutaj.
close to here.
To obszar na północny zachód od wyspy Guernsey.
These are deep waters, too deep for divers.
Głęboko, za głęboko dla nurków.
And strong current.
I silne prądy.
I'll get the coordinates from the marine team.
Przekażę te dane ekipie na morzu.
When we first started looking at the radar information and trying to turn that into a location in the sea, our marine advisors looked at tides, and that gave us a seabed location which we had reasonably good confidence in.
Ustalając pozycję wraku na podstawie zapisu radarowego, uwzględniliśmy prądy morskie. To znacznie zwiększyło szanse jego odnalezienia.
Tymczasem świat obiega przerażająca informacja.
Emiliano Sala was on board.
Leciał nim Emiliano Sala. Francuska policja potwierdza, że piłkarz był na pokładzie Pipera.
Given the temperature of the water and the weather conditions, it was very rough last night.
Przy takiej temperaturze wody i tak niespokojnym morzu szanse na przeżycie są znikome.
Their chances of survival are very, very slim.
W Nantes ludzie wciąż mają nadzieję.
In Nantes, more affection for a much-loved player.
Prosimy, abyście byli z nami i wspierali rodzinę.
We ask you to stand with us, to be united respect the family that refuse to grieve and continues to believe.
Ona nie pogrąża się w rozpaczy i wciąż wierzy.
Right, that's great.
Świetnie.
Everything you can find.
Wszystko.
Okay, thank you.
Dziękuję.
I've got a team working on pulling in the mobile messages sent by the pilot of Sala.
Będziemy mieli wiadomości wysłane z komórek pilota i Sali.
Good idea.
Dobry pomysł.
Okay.
Śledczy starają się ustalić, dlaczego Piper zniknął z radaru.
You see, he deviates a bit to the right as he approaches Guernsey, but he's pretty much right back on course not long after.
Zbliżając się do Guernsey, zbacza nieco w prawo, ale za chwilę wraca na kurs.
And the altitude, hold steady at 5,000 feet.
Utrzymuje 5000 stóp. Nic niezwykłego.
Nothing too unusual.
Right.
Tak, ale pokaż sam koniec lotu.
But zoom in towards the end of the flight.
Right.
Dobrze.
Check out those turns.
Zobacz, jak skręcał. 3 minuty przed zniknięciem samolot wykonał szeroki zakręt w prawo, a potem ciasny w lewo.
Look at that final right turn.
I ten ostatni w prawo.
It's almost 180 degrees.
Niemal 180 stopni. Chwilę przed zniknięciem Piper ostro skręcił w prawo.
So we could see from the radar track that things began to go very strangely.
Widać było, że zaczęło się dziać coś dziwnego.
There was a lot of turning, both left and right, and it culminated in a very sharp turn to the right.
Dużo skrętów w obie strony. Na koniec bardzo ostry w prawo. Co spowodowało takie zmiany kursu zakończone nurkowaniem?
The behavior that we were seeing, which was an increasing turn rate and an increasing rate of descent, looked like the beginning of a maneuver that we call a spiral dive.
Coraz ciaśniejsze zakręty i coraz szybsze opadanie wyglądały na początek stromej spirali.
Look at the altitude fluctuation.
Spójrz na oscylację wysokości.
Up and down, and then a very rapid descent.
W górę, w dół, a potem szybkie zniżanie.
In the final few moments of that flight, this is a plane that is ascending, that is descending, that is meandering, and ultimately this plane is going to end up in the sea.
W ostatnich chwilach lotu samolot wznosił się i opadał, zakręcał, aż w końcu wpadł do morza. Czy pilot utracił nad nim kontrolę?
But even if we do find the plane, it's still going to prove to be quite challenging.
Nawet jeśli znajdziemy wrak, nie będzie łatwo.
There's no CVR or FDR on a Malibu.
Malibu nie ma rejestratorów.
Not having a flight log recorder or cockpit voice recorder makes it incredibly difficult to establish what happened in the last few minutes of that flight.
Brak zapisu rozmów i parametrów lotu bardzo utrudnia ustalenie, co działo się w ostatnich minutach. Po 3 dniach poszukiwania zostają przerwane. Świat opłakuje śmierć utalentowanego piłkarza. Z wielu klubów piłkarskich i od wielu zawodników napływają słowa współczucia.